Dzień dobry Państwu, po długiej przerwie, prawda? A ile to? W październiku kręciliśmy ostatni materiał, ten o alkoholu, o szkodliwości picia. Teraz mamy końcówkę maja, więc to jest no, bez mała pół roku. E, powody są różne, i osobiste, i nieosobiste, ale najważniejszym powodem jest proces. Proces, przez który przechodzi ludzkość i proces, który musiałem ja osobiście oraz Krzysztof po prostu w sobie, w sobie przejść, w sobie pewne rzeczy zmienić, do pewnych rzeczy dojrzeć. A do jakich to zaraz Państwu powiem, ponieważ to w moim przekonaniu dotyczy ludzkości jako całości, a nie tylko poszczególnych, poszczególnych jednostek, poszczególnych istot. Dzisiejszy odcinek w zasadzie chciałem poświęcić temu, że nasza cywilizacja, nasze społeczeństwo globalne rozdziela się. To znaczy, że tworzą się takie dwie społeczności, z czego jedna to jest ta oczywiście grupa, która żyje wiadomościami medialnymi, która żyje w tej takiej puszce materialistycznej, gdzie nie ma miejsca na ducha, gdzie nie ma miejsca na świadomość, gdzie nie ma miejsca również na życie poza naszą planetą, z wyjątkiem jakichś tam grzybów czy jakichś bakterii na Marsie. Tych grzybów tak mówię troszeczkę z uśmiechem, bo jakiś czas temu gruchnęła wiadomość w mediach, że na Marsie znaleziono grzyby, ale została dość szybko zdemontowana, także naprawdę nie wiem, czy znaleziono grzyby, czy nie. W każdym razie ta pierwsza grupa żyje w tym świecie medialno, medialnym i świecie te, tego starego paradygmatu, tego takiego podejścia do życia jako do czegoś, co staje, zdarza się losowo, że, w którym świadomość jest wynikiem aktywności biologicznej. I to są ludzie, i to jest grupa, dla których niestety, to jest moje, moje zdanie, może się z tym zgadzać bądź nie, dla których życie w zasadzie jest bezcelowe. I to jest ta pierwsza grupa, dominująca, ale dominująca w tym sensie, że ich bardzo głośno słychać, no bo ich poglądy, ich sposób postępowania, ich sposób patrzenia na rzeczywistość jest pompowany przez media głównego nurtu. Media należą do jakichś ludzi, którym nie zależy absolutnie na tym, żeby człowiek się przebudził, no bo, no bo władza, pieniądze rządzą się takimi właśnie prawami. Druga grupa ludzi to, jest, to są ludzie tacy jak państwo, jak ja, jak Krzysztof za kamerą. Ludzie, którzy wykorzystują ten moment na przestrzeni, wykorzystują ten moment w ewolucji naszej planety do swojej własnej ewolucji. Ludzie, którzy zdają sobie sprawę z tego, że życie nie rozpoczyna się w dniu narodzin i nie kończy się w dniu śmierci, ale trwa i przed narodzinami, i po, tylko że nie w takiej formie, w jakiej <clears throat> teraz do Państwa tutaj e, mówię, w, jak, w formie, w jakiej się Państwu przedstawiam. E, ludzie, którzy rozumieją gdzieś często intuicyjnie, ale z czasem coraz bardziej racjonalnie, że wszechświat to jest wielkie pole życia, wielkie pole świadomości, gdzie istnieje wiele możliwości organizacji cywilizacji, wiele możliwości yy, i pomysłów na rozwój. I do tej grupy chciałbym zaadresować te parę słów, bo proces, który teraz, przez który przechodzimy, ta ewolucja jest bardzo ważna. W tym sensie, że taka, sytu- taka okazja może się długo, długo nie powtórzyć, no bo jak często można przewartościowywać jakąś cywilizację. To przewartościowanie, ono się w zasadzie sprowadza do tego, że człowiek powinien stać się istotą świadomą i istotą autonomiczną. Do tej pory istotą świadomą nie był, oczywiście z wyjątkami, z, jak, z pewnymi wyjątkami, jakimiś przebłyskami. Mówię tutaj o artystach, o niektórych naukowcach, o myślicielach, o mistykach w szczególności, ale mimo wszystko ta cywilizacja do tej pory nie, nie grała w, według takich nut, tak? Według, według, według takiego skryptu, gdzie to życie to jest coś więcej niż tylko tutaj ta cielesna powłoka. Szansa do tego, żeby przejść na level wyżej, żeby zacząć patrzeć na samego siebie z perspektywy wcielenia, z perspektywy tego wyższego ja, które gdzieś za mną stoi i które wcielając się tutaj, robi to po to, żeby pewne treści uzewnętrznić, a pewne treści wchłonąć w siebie, jest bardzo ważna, bo jeżeli tego nie będziemy robić, proszę Państwa, to nasz świat stanie w miejscu. A wiadomo, że jak ktoś, jak coś stoi w miejscu, to de facto się cofa i naprawdę wystarczy spojrzeć na telewizory nasze duże, na ekspertów doradzających rządzącym w naszym kraju, w Polsce, w innych państwach, że takiego poziomu strachu, takiego poziomu manipulacji, chciałem powiedzieć, że jeszcze nigdy się z czymś takim nie spotkaliśmy, ale to byłaby nieprawda. Chodzi o to, że teraz on bardzo mocno bije i po oczach, i po uszach, ponieważ duża część ludzi, jedna trzecia, e, zaczęła się budzić do swojego potencjału. I ta część, ta jedna trzecia, to jest ta część ludzkości, która ma nadawać ton wydarzeniom na naszej planecie na najbliższych dziesięcioleciach, najbliższych stuleciach. Może się wydawać Państwu, że to jest przecież nie do zrobienia, no bo oni mają media, oni mają, nie wiem, aparat przymusu, oni mają pieniądze, oni mają władzę. Tylko wiedzą Państwo co? Najważniejsze jest tutaj w tym, w tym całym równaniu jest taki jeden brakujący element i tym elementem jest świadomość.
Ja teraz pozwolę, pozwolę sobie zrobić taki mały objazd, bo chodzi o to, że człowiek, jakakolwiek istota, no ale żyjemy na ziemi, więc człowiek, że człowiek wpływa na swoją rzeczywistość swym własnym wnętrzem. Ten objazd, który chciałem zrobić, polega na tym, że w tak zwanych ruchach New Age'owych, których się roi, od których się roi i w internecie, i w księgarniach, e, mają, mają takie bardzo infantylne podejście do tego tematu na zasadzie, że myśl pozytywnie, a przyciągniesz jakieś zdarzenia. No więc to tak nie działa, bo ja posłużę się takim przykładem. W Polsce jest taka sobie dominująca religia z, z dużą ilością budynków, z dużą ilością majątków ziemskich, a z siedzibą w Watykanie. I wszyscy w zasadzie ludzie są w dniu narodzin, no parę tygodni po narodzinach, do tej religii przypisani za pośrednictwem rytuału chrztu. Część, dla części z ludzi to nie stanowi żadnego problemu, no bo oni są na tyle, jakby to określić, żeby nikogo nie obrazić, są na tyle nieskomplikowani, że im nie przeszkadza to, że ta religia to jest religia strachu i religia cierpienia. Natomiast dużej części ludzi to wewnętrznie przeszkadza i czują, że to jest nie tak, ale ze względu na presję społeczną nic z tym nie robią. I teraz, proszę Państwa, taki człowiek może sobie myśleć, że on, no on nie wie, on wierzy w Boga, a nie w księży, że on albo w ogóle nie wierzy w Boga, że jest ateistą. To tak na, na marginesie nie jest wcale dobre. Albo że on traktuje Jezusa jako swojego nauczyciela, a chodzi na mszę, co prawda, czy tam chrzci dziecko, czy, czy daje prezenty na komunię swoim bratankom, siostrzeńcom, ale on tak naprawdę nie wierzy, a chodzi, no bo, no właśnie, no bo. I przestrzeń, rzeczywistość dookoła dostosowuje się nie do tego, co ten człowiek myśli, tylko do tego, do tego, czym naprawdę jest. A tak naprawdę ten człowiek w naszym przykładzie jest zakładnikiem i niewolnikiem presji społecznej, zakładnikiem i niewolnikiem pewnego systemu religijnego, który mimo wszystko gdzieś tam mu wgrywa to, że a słuchaj, bo jak odejdziesz, a to nie masz pewności, czy do piekła nie pójdziesz. To już lepiej zostać, bo przynajmniej będziesz wiedział, że w momencie śmierci to przyjdzie ksiądz, da ci ostatnie namaszczenie, będziesz czuł się lepiej. I rzeczywistość będzie mu odpowiadała w stosunku do jego głębszego przekonania, a nie do tego płytszego na zasadzie, a ja tam księży nie wierzę, bo to banda pedofilii, czy cokolwiek teraz tam w mediach się nie wygaduje. Proszę Państwa, ta zmiana wewnętrzna to jest zwrócenie się do tej iskry, która żyje w każdym człowieku, do tego ja przez wielkie J, które powoduje, że człowiek jest potężną istotą społeczną, a jednocześnie indywidualną. Człowiekiem, który jest w stanie i potrafi i chce tworzyć społeczeństwo, a jednocześnie jako, jako jednostka potrafi, potrafi nakreślić bardzo Dobrze zdefiniowane granice. Słuchaj, możemy porozmawiać, ale dotąd i ani kroku dalej. Jeżeli będziesz mi chciał coś narzucać, to ja tego nie zrobię. I tutaj tkwi klucz do, do zmiany naszego świata. Jeżeli człowiek, pracując ze sobą, chodzo, czytając literaturę jakąś taką kręcącą się dookoła samorozwoju, badającego świat, badającego swoje własne zachowania w szczególności, bo to jest najważniejsze, badanie swoich własnych zachowań. One są odbiciem tych naszych prawdziwych przekonań. Taki człowiek będzie zmieniał rzeczywistość dookoła, nie swoimi myślami na zasadzie chcę, żeby tu się pojawił słoń, to się żaden słoń nie pojawi. E, tylko że rzeczywistość będzie dostarczała mu tego, co jest jego wnętrzu potrzebne, żeby ta jego dusza mogła się w tym świecie wyrazić. Jeżeli ja pozbyłem się strachu przed systemem, przed paszportami, które nie są paszportami w, tego, w tym tradycyjnym słowa znaczeniu, mówię o tych paszportach, które są jak gdyby wydawane tym ludziom, którzy dali, przyjęli preparaty pewne medyczne. Jeżeli ja się boję tego, że upadnie gospodarka, no to moje wnętrze gra na pewnej wibracji, mówiąc, używając języka muzyki. W związku z powyższym rzeczywistość będzie im podsuwa- podsumowała zdarzenia, ludzi, publikacje, filmy, które będą mnie w tym utwierdzały. Co prawda co jakiś czas będzie próba ze strony przestrzeni, a może pójdziesz krok dalej. No i takie właśnie próby należy wykorzystać. Najpierw tak jak, ta, tak jak te próby ze strony przestrzeni do nas przychodzą, a później coraz bardziej świadomie. Nie, ja nie chcę być członkiem tego umierającego społeczeństwa. Nie oznacza to, że jeżeli nasi rodzice na przykład, czy nie wiem, jacyś bliscy, naprawdę bliscy ludzie, e, żyją po staremu, to ja mam się od nich całkowicie odciąć i udawać, że ich nie znam. Nie, ale nie wolno mi pozwolić im narzucać swojego zdania. To się może skończyć tym, że będziemy mieli kłótnię rodzinną, że będziemy mieli, że będziemy musieli zmienić pracę, no bo przecież pracując w korpo nie da się wytrzymać z ludźmi, którzy cieszą się z tego, że dali sobie zaaplikować preparat tutaj na, odcinku, na, na ramieniu. Cieszą się z tego tylko i wyłącznie dlatego, że im powiedziano w telewizorni, że, że jeżeli to zrobią, to będą wolni. Tak? To jest bardzo płytkie myślenie. Z takimi ludźmi nie da się na dłuższą metę funkcjonować i dlatego należy umieć stawiać te swoje zewnętrzne granice. W naszym przykładzie tego człowieka, który jest taki e, uzależniony od religii, a jednocześnie twierdzi, że nie jest, może, to możemy ten przykład przenieść na inne sfery e, funkcjonowania człowieka w, w, w przestrzeni tutaj na Ziemi. Mówiąc o pracy, nie jest trudno wyobrazić sobie zmienienie pracy. Jasne, system Powstał tak, tak, że on teraz mm, wgrywa człowiekowi strach w momencie, kiedy on tylko o tym pomyśli, a co będzie, jeśli w nowej pracy będzie jeszcze gorzej? Co będzie, jeżeli sobie nie poradzę? Co będzie, jeżeli działalność gospodarcza, którą chcę otworzyć, nie wypali? I co ja wtedy zostanę z kredytem, za dom, za, za samochód, za, nie wiem, żona ode mnie odejdzie, no bo kredytu nie potrafi spłacać, a może ja wcale z tą żoną już nie chcę być. Tak, to są rzeczy, które uzmysłowienie sobie których powoduje, że wykonujemy pierwszy krok ku prawdziwej wolno- wolności. Mistycy często podkreślają, że prawdziwe przebudzenie, ten pierwszy etap jest, no on często nie jest przyjemny, bo on polega właśnie na odcięciu się od tego świata, który traktowaliśmy jako, no jako taki aksjomat, jako coś, co jest, zawsze było, jest i będzie. Czyli, że ten świat zbudowany wokół tej religii, wokół systemu korporacyjnego, wokół, wokół tych wartości, które generują nieustanne konflikty, że odcie- odcięcie się od tego świata nie jest przyjemne. No, tak jak nie jest przyjemne odcięcie, nie wiem, mam jakąś narośl na ręku, muszę ją wyciąć, no to trochę boli, okej? Tylko że bez zrobienia tego ryzykuję dalszymi powikłaniami, okej? Dlatego też to jest niezmiernie ważne. Proszę Państwa, ja polecam interesowanie się swoim własnym wnętrzem na serio. Nie po łebkach. Nie na zasadzie, że wyjdę na ulicę, pokrzyczę, że nie chcę preparatów aplikowanych w ramię, a później przyjmę go na przykład, no żeby dostać dokument dający mi prawo niby do podróży za granicę. Jeżeli wystarczająca liczba ludzi postawi tę granicę dookoła siebie, to nie ma w ogóle opcji, żeby takie rzeczy się w rzeczywistości materializowały, pomimo tego, że system trąbi wszem i wobec, że tak będzie. Być może tak będzie, ale tak nie będzie zawsze. Być może tak nie będzie, ale to zależy tylko od nas. I proszę Państwa, wolność oznacza olbrzymią odpowiedzialność. Dlatego ludzie uciekają od wolności. Dlatego ludzie siadają przed telewizorem, klikają, otwierają pf, piwko, oglądają mecz, jakieś wiadomości na T V N-ach, T V P i są zadowoleni, no bo są wolni, bo im powiedzieli, że są, okej? Bo powiedzieli im, że bronią wolnych mediów, czy że, nie wiem, bronią się przed zakusami Unii Europejskiej na nasze kopalnie węgla brunatnego czy kamiennego. To nie jest prawdziwa wolność. To są zagadnienia zastępcze. Prawdziwa wolność jest w człowieku i człowiek musi chcieć do tych pokładów wolności się dokopać, bo jeżeli tego nie zrobi, to zostanie w tej pierwszej grupie, pomimo tego, że będzie wiedział, że tam być nie powinien, a to dopiero rodzi cierpienie. Chodzi o to, żeby być człowiekiem wolnym, odpowiedzialnym, samoświadomym, który nie boi się tworzyć społeczeństwa dookoła siebie, bo taki człowiek ufa, że dostaje od życia to, czego potrzebuje, a nie to, czego jego egotyczny, zbudowany na osobowości umysł chce. I z tą myślą zostawiam Państwa. Do zobaczenia już teraz zdecydowanie szybciej niż ostatnio. Pozdrawiam.
Jeszcze raz. <laughs>